Piątkowy wieczór również przyniósł spotkania, tak jak wczoraj, Ligi Narodów. No i obejrzałem sobie spotkanie, w którym u siebie Francuzi podejmowali Włochów, no i skończyło się na wyniku 1-3. To Azzurri wywieźli 3 punkty z Paryża. No i zaczęło się od bardzo szybkiej bramki Barcoli, który jest piłkarzem, który od kiedy tylko pojawił się na europejskiej scenie piłkarskiej, no to nieustająco w zasadzie zbiera ode mnie takie, no jeżeli bym mógł przyznawać jakieś punkty fajności, no to Barcola regularnie te punkty by ode mnie dostawał, bo bardzo fajnie to skrzydłowy, błyskotliwy, odważny i taki uparty w swoim dążeniu do tego, żeby robić różnicę. No i przez jakiś czas Francuzi nawet mieli kontrolę nad tym spotkaniem, ale to z kolejnymi minutami stawało się coraz mniej widoczne, aż w końcu przestało być po prostu faktem. Najpierw jeszcze przed przerwą po fenomenalnej akcji z Tonalim wyrównał kapitalnym strzałem Dimarco i potem to już po przerwie poszło. Potem widać było, że ci Włosi, mimo że przecież jeszcze nie tak dawno temu, bardzo niedawno temu zagrali bardzo słabe Euro, mieli wyraźnie lepszy, w ogóle jakikolwiek pomysł na to, jak ten mecz rozegrać, co jest dosyć, przynajmniej na papierze, szokujące. No przecież Didier Deschamps tam 1978 mecz w roli selekcjonera Francuzów rozgrywał, a Francuzi bardzo chaotycznie próbowali cokolwiek robić. No i jasne, brakowało paru piłkarzy Francuzów, ale to przecież nie jest tak, że nie było tam jakości. Na pewno po tym spotkaniu, do momentu, kiedy zszedł z urazem, życzymy zdrowia oczywiście, no powiem tak, miałem uczucie, poczucie, że to nie jest tak, że Mikel Arteta zwariował. Jestem w stanie zrozumieć to, że można preferować Calafioriego nad Jakuba Kiwiora. To nadal jest bardzo fajny piłkarz ten Calafiori, to nadal jest zawodnik, który imponuje z piłką przy nodze, dobrze się tam ustawia i tak dalej. No i pozostaje tylko mieć nadzieję, że jest zdrowy, bo to nie jest piłkarz, który miałby jakąś fantastyczną, w sensie, że pozytywną historię kontuzji. Te urazy no, całkiem często mu się zdarzały. No nic, kanonierom życzę, żeby faktycznie ten rozbrat Włocha z piłką nie był zbyt długi. Wspomniałem też o Sandro Tonalim. No Sandro Tonali wrócił w końcu do piłki nożnej po tym swoim hazardowym zawieszeniu. No i cóż, fajnie, że wrócił. Fajnie, że wrócił, bo zawsze byłem dużym entuzjastą tego zawodnika, tego, jaki on futbol prezentuje. No i przeciwko Francuzom też wyglądał całkiem spoko. Zwłaszcza jak na gościa, który tyle czasu nie grał w piłkę, no to imponujące było to, jak długo i na jakiej intensywności wytrzymał. Wspominałem o asyście przy bramce na 1-1, no oby tak dalej.
Piłka nożna potrzebuje Sandro Tonalego i przyjemnie widzieć, że wrócił. No najbardziej to trzymam kciuki, że od hazardu będzie się faktycznie już trzymał z daleka. Zwłaszcza od bukmacherki. No i mógłbym się jeszcze trochę nad tym spotkaniem porozwodzić, ale generalnie myślę, że ograniczę się do tego, że to po prostu dobrze się oglądało. Widać było, że Liga Narodów dla jednej i drugiej reprezentacji nie jest meczem o nic, ale też nie miało się takiego wrażenia, że tutaj stawka komukolwiek paraliżowałaby nogi i że ktokolwiek by się bardzo spinał i bał się atakować. W tym kontekście była to dobra rozrywka, no i dobrze, że mamy dużo mniej w Europie spotkań towarzyskich, bo ta Liga Narodów się pojawiła. Ten mecz jest kolejnym dowodem na to, że to była bardzo słuszna decyzja. No i ten mecz to był kolejny taki mecz w wykonaniu reprezentacji Francji, który sprawia, że bardzo mocno się zastanawiam, jakim cudem, mając takich piłkarzy, ta reprezentacja na przestrzeni, nie wiem, ostatnich powiedzmy 6 lat, może nawet powiedzmy 80, była w stanie zdobyć tylko jedno mistrzostwo świata. I ja rozumiem i zdaję sobie sprawę z tego, że po drodze był finał Euro, czy finał jeszcze jednych tych ostatnich mistrzostw świata, ale ja zawsze miałem takie poczucie i nadal nawet takie mam, że patrząc na papierze, na to, co się dzieje w reprezentacji Francji, no to oni wszystkich powinni golić równo od wielu lat, a tak dochodzą wprawdzie daleko, ale to zawsze jest takie strasznie mdłe i tak dalej. Nie wiem, czy było dobrym pomysłem zatrzymanie Didiera Deschampsa po ostatnim mundialu, a zwłaszcza już po ostatnim Euro na stanowisku selekcjonera Francuzów. No cóż, ich problem, ale wydaje mi się, że jak się dłużej nad tym zastanowić, to marnowane jest to pokolenie po prostu. I jeszcze raz, wiem, że śmiesznie to brzmi w kontekście złotego, srebrnego medalu na Mistrzostwach Świata, ale wydaje mi się, że tutaj osiągnięć powinno być jeszcze więcej.